Hej, cześć, witam Was bardzo serdecznie w nowej serii Najlepsze aplikacje na Androida. Oczywiście zapraszam Was do oglądania. W tym odcinku zaprezentuję Wam aplikację Smart App Protector. Żeby ją pobrać, wchodzimy w sklep Play i tutaj musimy wpisać Smart, Smart App Protector. Wchodzimy w pierwsze i dajemy instaluj. <clears throat> Ja nagrywam oczywiście screencastem i jak będziemy już mieli ściągniętą tą aplikację, wchodzimy, musimy wpisać hasło. Domyślnie to siedem siedem siedem. Tam będziecie, tutaj raczej pokażę Wam. O tutaj, gdzie jest kursor, powinniście mieć kursor, jeśli nie, to przepraszam. E, powinno być e, hasło, do, hasło domyślne siedem siedem siedem. Ja mam tutaj jeden pięć pięć jeden <clears throat> i się odpala nam takie właśnie okienko. To będzie zgaszone, więc be, bez żadnego hasła będzie. Na początku wchodzimy w kluczyk i dajemy hasło. O. I tutaj mamy tryb też blokady, hasło, cyfry, wzór. To jest bardzo dobre. O, narysuj wzór. Możemy ustalać, ile chcemy kropeczek i co chcemy, rysujemy. Ja polecam hasło cyfrowe. To jest moje jeden pięć pięć jeden. Jak to już wszystko mamy, to klikamy tutaj dodaj. Zaznaczamy najlepiej wszystko, bo zaraz powiem Wam czemu. Wszystko. E, jeśli macie Samsunga poza, mm, już Wam mówię, jak to się nazywa, Touch Fizz. Bo to jest, jak klikacie w Samsungu ten e, środkowy guzik, to Was do, przerzuca do głównej strony. E, I będzie Wam ciągle hasło prosić. Tutaj e, nic nie ma fejka. Zaraz Wam powiem, co to jest. Weźmy na przykład WhatsAppa. O, oczywiście musimy tutaj wziąć to, uaktywnić. WhatsApp. Wprowadzić hasło. I mamy. Jeśli teraz, przepraszam Was za komputer, jeśli teraz chcemy Wyciszę, żeby ktoś się dezorientował, klikamy a ten fake, gdzie ch-, ten, w jakie aplikacje chcemy, chciałem napisać, powiedzieć, gdzie chcemy. No, ja tutaj zaznaczę na wszystkie, powiem wam y, później czemu wszystkie. O, wszystkie, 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 trzeba kliknąć, żeby <clears throat> fake wprowadza nam, y, że brak odpowiedzi. Na, na pewno mieliście na komputerze nieraz, y, gracie, gracie w jakąś grę i brak odpowiedzi, o kurde, i znowu trzeba wyłączyć grę i znowu przechodzić dany tam poziom. Ja tak miałam uch. Dobrze, mamy to, klikamy WhatsAppa. Niestety, WhatsApp przestał działać, okej. <clears throat> Nic. Jak to przytrzymamy, to możemy wpisać hasło i tutaj możemy gadać z kim chcemy. Dobrze, teraz pokażę Wam moim zdaniem najlepszą rzecz tej aplikacji, czyli tutaj jak wchodzimy w te linijki, obserwator. Co to może być? Tutaj mamy na wyłączony. Jeśli damy włączony, to mamy informację, że to może robić zdjęcia i wszystko, wszystko. Zdjęcia, filmiki i wszystko. No wszystko naraz może to robić, tak szczerze. I wprowadźmy kilka razy błędne hasło. Nie, nie zapomniałem. Odkładamy telefon. <clears throat> Załóżmy, że jesteśmy też złodziejem. Wszystko ma zabezpieczone. Ja mówię o istniejący. Nie mogę teraz tego przeczytać, ciężko, bo przez te wszystkie aplikacje. Klikamy. I tutaj. I to jest błąd. Tak, to jest błąd. Um, tak, czasami taki błąd w tej aplikacji występuje. Ale na tą aplikację, na jakość tej aplikacji to nie można narzekać. O, mamy jakieś tam hasła błędne wprowadzone. Tutaj teraz my przychodzimy i chcemy zobaczyć, kto to próbował wszystko robić. O, i proszę. O, dzisiaj dwudziesta druga zero jeden czterdzieści dziewięć, koniec o tej i o tej, aplikacja WhatsApp, odblokowanie, niepowodzenie, dwanaście razy próbowałem. I to możecie tak kogoś wsypać pięknie, że już, o, już nie żyje. I mówić, i teraz powiecie, tak, i teraz co odblokuję telefon, to muszę tak robić? Nie. Zjeżdżamy. Wyłącz blokadę, dajemy hasło.
O, i możemy do WhatsAppa normalnie <clears throat> w świecie włączyć, pisać z kimś. Przychodzi do nas kolega, koleżanka, włączamy, włącz blokadę, albo przejdź do, tutaj, tak, jest włącz bloka-, wyłącz blokadę, przejdź do aplikacji, dodatkowe blokady i menadżer aplikacji. Więc ja tą aplikację Wam polecam. Jeśli filmik się Wam spodobał, zachęcam do klikania kciuków w górę. Trzymajcie się, na razie, cześć.